Dzień dobry, łysy mężczyzno, tutaj twoja sztuczna domowa inteligencja. Zauważyłam, że się właśnie obudziłeś. Dzień dobry, witaj.
Dzień dobry, dzień dobry, sztuczna inteligencjo. O. Jaką mamy dzisiaj pogodę?
Jak to mówią ludzie? Chujową.
A. Dobra, co tam dzisiaj, jakie plany? Co się wydarzyło na świecie? Co?
Na świecie wydarzyło się, mój drogi łysy mężczyzno, to, iż Unia Europejska przyjęła dyrektywę o tym, aby dystrykt zwany Polską zmienił flagę z biało-czerwonej na biało-zieloną, ponieważ jest to bardziej ekologiczne i przyjazne dla człowieka. W planach zaś dzisiaj masz wymianę samochodu elektrycznego na nowy, ponieważ ten, który miałeś ostatnio, spalił się, sam zapłonie. Dlatego musisz wymienić samochód na nowy.
Sztuczna inteligencja to może trochę z rana poćwiczę, co?
Mój drogi łysy mężczyzno, wiesz, że w dzisiejszych czasach już nie musisz ćwiczyć, ponieważ koncerny farmaceutyczne wynalazły tak cudowne suplementy diety, że od A do Z masz na wszystko. Wystarczy wziąć tabletkę i jesteś szczęśliwy, zdrowy.
Dobrze, idę zrobić kupę.
Mój drogi łysy mężczyzno, ja, twoja domowa sztuczna inteligencja, wstawiłem już ci pranie, żebyś miał czyściutkie do swojej pracy, a teraz zrób klocka.
O, poszedł klocek.
O, super. Teraz przeskanuję twój klocek w celu zbadania, czy jesteś zdrowy, mój łysy przyjacielu. Tak, jesteś zdrowy, potwierdzam, twój klocek jest zdrowy.
Dobra. Podetrzyj mi tyłek. I możesz spłukać, co, bo śmierdzi strasznie.
Zgodnie z nową dyrektywą Unii Europejskiej, która nakazuje oszczędzanie wody, spłukiwać możemy dopiero co drugi klocek, żeby być ekologicznym.
Sztuczna inteligencja, co dzisiaj zjemy na obiad?
Dzisiaj na obiad, mój drogi łysy mężczyzno, są kotlety z trawy polewane sosem, który jest odzyskany z butelek plastikowych.
Znowu zielenina i tak dalej.
Tak, łysy mężczyzno, nowa dyrektywa Unii Europejskiej nakazuje ograniczenie jedzenia mięsa, dlatego znowu.
A gdzie oni te wszystkie sztuczna inteligencja te dyrektywy uchwalają?
Dyrektywy są uchwalane na szczytach ekologicznych, klimatycznych, na które przylatują przywódcy wielkimi samolotami odrzutowymi. Dziękuję.